Cześć, mam dzisiaj dla Was jeden bardzo ważny komunikat. Żyjemy w takich, a nie innych czasach, w czasach nadinflacji informacji. Plus cały czas dochodzą nowi obserwatorzy na stronę Moja Kambodża. Dlatego bardzo ważne jest, aby raz na jakiś czas systematycznie przypominać dokładnie, czym zajmuje się Moja Kambodża. Najlepiej robić to poprzez tak zwaną propozycję wartości, czyli powiedzieć o tym, czym zajmuje się Moja Kambodża i w jaki sposób pomaga tym innym ludziom. Po pierwsze, Moja Kambodża promuje kulturę khmerską i rozwija turystykę w tym kraju, zapraszając Ciebie do tego przepięknego miejsca. Po drugie, dostarczamy rozwiązania biznesowe oparte na bardzo prężnie rozwijającej się gospodarce, rozwiązania zyskowne i bezpieczne. Dziękuję Ci po prostu, że jesteś z nami, że mnie obserwujesz. Bardzo proszę, skomentuj, polub, daj mi suba na YouTubie i do zobaczenia w tygodniu.